Życie księcia w dobie rozbicia dzielnicowego nie było zdecydowanie usłane różami, bo na włości zwaśnionych Piastów uderzały mongolskie zagony, a w sumie stosunki z sąsiadami wymagały ciągłego trzymania ręki na pulsie. Z kolei zdobycie tronu krakowskiego przysparzało tylu przyjaciół, co przeciwników. No i dzisiaj chciałem kilka słów powiedzieć na temat Bolesława Wstydliwego, jakie w ogóle były jego losy. Bo w takich warunkach przyszło właśnie wychować się Bolesławowi, znanemu później pod przydomkiem Wstydliwy. Urodził się on w 1226 roku jako jedyny syn Leszka Białego i księżniczki ruskiej Grzymisławy. Jego ojciec został jednak zamordowany zaledwie półtora roku później podczas zjazdu w Gąsawie. No i o prawo do opieki nad małoletnim dziedzicem tronu krakowskiego ubiegali się zatem wszyscy książęta liczący się w ogóle na scenie politycznej. Najsilniejsze podstawy prawne posiadał ku temu książę wielkopolski Władysław Laskonogi, który zawarł z Leszkiem Białym porozumienie mówiące, że ten, który przeżyje drugiego, obejmie rządy w jego dzielnicy i roztoczy opiekę nad potomkami. Oczywiście rywale nie zamierzali odpuszczać. Do próby sił rychło przystąpił również Konrad Mazowiecki, który był stryjem Bolesława, i Henryk Brodaty. Ostatecznie w ogóle regentka Grzymisława, respektując postanowienia męża, uznała Władysława Laskonogiego jako księcia krakowskiego. Ten jednak, zmagając się z problemami we własnej dzielnicy, zawarł porozumienie z Henrykiem Brodatym, przekazując mu rządy namiestnicze. No, sytuacja niby się ustabilizowała, no i niby los młodego Bolesława wydawał się zabezpieczony. No, ale czy tak faktycznie było? Największym przegranym w tej całej sytuacji musiał czuć się Konrad Mazowiecki. Porywczy książę nie zamierzał pogodzić się z porażką. Wielokrotnie nękał Małopolskę najazdami, a w 1233 roku zdołał nawet pojmać Grzymisławę i Bolesława. I wtedy matka siedmioletniego księcia doznała w niewoli wielu upokorzeń. Na pomoc przyszedł jednak możnowładca Klemens z Ruszczy, który w przebraniu wyprowadził więźniów z opresji, korzystając z chwili, w której strażnicy zajęci byli piciem i zabawą. Za całą akcją stał oczywiście Henryk Brodaty, w związku z czym jego pozycja jako wybawiciela potomka Leszka Białego dodatkowo wzrosła. Stał się w ten sposób niekwestionowanym władcą Krakowa, no a Bolesławowi z całej ojcowskiej domeny pozostała jedynie Sandomierszczyzna. Cały w ogóle ten dotychczasowy porządek legł jednak w gruzach wraz z najazdem Mongołów w 1241 roku. Upadła potęga Henryków Śląskich. Bolesław natomiast uciekł na Węgry, gdzie mógł liczyć na pomoc siostry, żony królewicza Kolomana. I od 1239 roku był też ożeniony z Kingą, córką króla Węgier Beli IV, który był bratem Kolomana.
co dodatkowo przybliżało go do dynastii Arpadów. Bolesław czekał zatem na obczyźnie, aż ucichnie wojenny zgiełk i możliwym stanie się powrót na własne włości. No i pod nieobecność Bolesława Wstydliwego władzę w Krakowie objął książę śląski niejaki Bolesław Rogatka. Nie zdołał on jednak dotrzeć do małopolskiej stolicy. No i w zastępstwie rządził tam Klemens z Ruszczy, raz za razem odpierając ataki Konrada Mazowieckiego. No i agresorowi udało się nawet zdobyć wawelski gród, jednak no nie zyskał on poparcia rycerstwa, żeby wtedy rządzić. I w 1243 roku w związku z osłabieniem rywali Bolesław powrócił z Węgier i przy aprobacie możnowładztwa przejął władzę w Małopolsce. Pokonawszy Konrada w bitwie pod Suchodołem, ostatecznie ustabilizował swoją pozycję, chociaż porywczy książę mazowiecki nie zrezygnował z walki aż do końca życia. Dobiegło ono kresu w 1247 roku, a jego następcy utrzymywali z Bolesławem nawet dosyć przyjazne stosunki. Krakowski książę mógł zatem skupić większą uwagę na rozwoju swojej domeny i na politycznych rozgrywkach z sąsiadami. No, przez wiele lat, jak już wspomniałem, Bolesław Wstydliwy utrzymywał ścisłe stosunki z Węgrami, wspomagał Belę IV zbrojnymi posiłkami w trakcie jego zmagań z Czechami, np. w 1253 roku, czy też w 1260 roku. No i silnie powiązania rodzinne w pewien sposób narzucały mu takie postępowanie, ale z politycznego punktu widzenia było to tak naprawdę marnotrawienie sił nad niedotyczącym krakowskiego księcia w ogóle konflikcie. W 1260 roku w bitwie pod Großenbrunn Węgrzy ostatecznie przegrali zmagania, usuwając się w cień zwycięskich Czech. No i tymczasem Bolesław miał własne problemy, bo w latach 1259-1260 spadł na Polskę drugi najazd tatarski. Mongołów wspomagały też oddziały ruskie zobowiązane do działania na wezwanie chana. Oczywiście pogrzebało to dobre stosunki polsko-ruskie, jakie kształtowały się we wcześniejszych latach. No i Wstydliwy ponownie nie zdecydował się na obronę swojej domeny, chroniąc się w Sieradzu na dworze Leszka Czarnego. Lata 70. przyniosły pewne zmiany w polityce Bolesława, bo w obliczu wyraźnego osłabienia Węgier, jak i własnego księstwa, z trudem udało mu się de facto obronić domenę przed buntem możnych i zwolenników Władysława Opolskiego. Postanowił przejść na stronę czeską króla Przemysła Otokara II. Ten natomiast zawzięcie rywalizował z królem niemieckim Rudolfem Habsburgiem o wpływy w Austrii, Styrii i Karyntii. No i o losach konfliktu zdecydowała bitwa pod Suchymi Krutami w 1278 roku. Czesi ponieśli dotkliwą klęskę, a ich władca zginął na polu bitwy. Porażka ta była silnym ciosem dla czeskich sprzymierzeńców, a w ogóle wśród nich największe w ogóle straty odnieśli Polacy. No i rok po bitwie 7 grudnia 1279 roku Bolesław Wstydliwy zmarł bezpotomnie, kończąc tym samym losy małopolskiej linii Piastów. Na swego następcę wyznaczył przyjaciela i krewnego Leszka Czarnego. Pomimo w ogóle niepowodzeń w polityce zagranicznej, panowanie Bolesława Wstydliwego pozytywnie zapisało się na kartach historii. Swój przydomek zawdzięczał wielkiej pobożności wraz z żoną Kingą, która później została obwołana świętą. Mieli oni żyć w czystości aż do końca swoich dni. Obok wypraw odwetowych na Jadźwingów organizował on też misje chrystianizacyjne, którymi kierowali Franciszkanie. No i to właśnie za jego panowania bracia mniejsi rozpoczęli swoją działalność w Krakowie, więc duże znaczenie zyskało też biskupstwo krakowskie. Książę nadał duchownym liczne immunitety, a ponadto w czasie jego rządów doszło do kanonizacji świętego Stanisława w 1253 roku, co w przyszłości nie pozostało bez wpływu na próby zjednoczenia ziem polskich. Oczywiście Bolesław był świadom korzyści płynących z rozwoju miast, dlatego też czynnie popierał kolonizację niemiecką. Prawa miejskie otrzymał wtedy m.in. Kraków w 1257 roku, Bochnia, Jędrzejów czy też Sącz. Ponadto przeprowadził reformę przywracającą wyłącznie państwo własności państwowej w kopalniach w Wieliczce i ledwo co odkrytych złożach soli w Bochni. No, książę był niewątpliwie roztropny i łagodny, bo tak w pamięci potomnych był on opisywany jako właśnie ten Bolesław Wstydliwy.